Pod jednym warunkiem.
A ten?
Byś nie gardziła Astolfa szacunkiem.
Nigdy, nigdy.
Zdzisław został szczęśliwym.
Ja się z tym nie kryję.
Dla spełnienia twych życzeń wszystkiego użyję. Zdzisław kocha Zofiją. Kochany wzajemnie. Miał rywala, ma teraz przyjaciela we mnie. Zdzisław został Astolfem! Astolf zaś Zdzisławem!
Co?
To jest nie zmianą nazwisk, lecz własności prawem. Ten, co zwiedził Europę, w wielkim świecie żyje, jest Zdzisław! Ten, co w blasku skromną duszę kryje.
Oto i obligi własną moją ręką pisane. Mam też i przywilej na starostwo pewne w tych dniach mi dany.
No widzę, widzę.
Oddałem go do pieczęci. To starostwo nie czyni więcej do roku jako 20 tysięcy.
A czegoż trzeba? Słuchaj! Elizo!
Jam się spodziewał co lepszego ode dworu za moje usługi, dlatego nie chciałem brać tego starostwa, ale że mi potem dwór obiecał nagrodzić drugim starostwem. No musiałem się tymczasem i tym kontentować.
No słuchaj no, słuchaj. Ja radbym, żeby to i słyszała i moja siostra. Ciesz się ty, że ci takiego kawalera nieba nadarzyły. No, oddaję ci jegomości. Daj sama rękę. Nie chcesz? Już się tej uporu od ciotki uczysz? Pokój się, jegomości!
Moja to powinność upadać do ludzkich przyrod.
Ej, ej, ej. Ona się tak przez wstyd ociąga, ale w sercu kocha waszmość pana. Już ja wiem o tym, także będziesz ją miał zupełnie w swej mocy.
Czekam tego drogiego momentu.
A ty, Agato, pójdziesz za pana Chudeckiego. Wyprawię ci pięknie.
Nie doczeka on tego.
Ja chcę, musi być tak.
Chwała Bogu, że ja nie jestem córką waszmość pana!
Hej, hej, jak ty gadasz?
Po polsku.
Coś ci powiedziała?
A ja dwa razy o tej rzeczy nie mówię.
Ale co to znaczy chwała Bogu, że nie moją córką?
To, że nie pójdę za tego, którego nie kocham.
Wysoki humor jej mość panna Agata!
A ja jestem najniższą sługą waszmość pana, a więcej nic!
No, ty jakaś głupia.
Waszmość pan! Mogę sobie na wsi swoje zostawić ten komplement?
Ja cię zaraz.
Nie, nie, nie.
Ja cię zaraz!
Waszmość pan, denerwować! Głowa będzie bolała!
Słyszałeś ją?
A chciej waszmość pan zdrowie swoje drogie konserwować. Będziemy teraz kończyć umowę o posag. Umowę o posag.